Chociaż instalacja elektryczna jest wykonywana na długie lata użytkowania, to aby prawidłowo funkcjonowała, należy ją okresowo sprawdzać, podobnie jak okresowo wykonujemy przegląd chociażby samochodu. Jednym z kluczowych elementów instalacji elektrycznej są ograniczniki przepięć, które jako jeden ze środków ochrony chronią przed skutkami bezpośrednich i pośrednich wyładowań atmosferycznych oraz przepięć komutacyjnych. W jaki sposób ocenić stan ograniczników przepięć? Tego dowiesz się z filmu. Zapraszam! Interesują się tego typu materiały? Nie zapomnij subskrybować kanał oraz polubić i skomentować to wideo. Pomoże mi to w dotarciu do większej liczby osób i umożliwi tworzenie kolejnych treści. Jak często należy sprawdzać instalację elektryczną? Na to pytanie odpowie nam ustawa o prawie budowlanym. Tam w artykule sześćdziesiątym drugim punkt pierwszy znajdziemy zapis. Obiekty budowlane powinny być w czasie ich użytkowania poddawane przez właściciela lub zarządcę kontroli okresowej, co najmniej raz w roku, polegającej na sprawdzeniu stanu technicznego elementów budynku, budowli i instalacji narażonych na szkodliwe wpływy atmosferyczne i niszczące działania czynników występujących podczas użytkowania obiektu. W punkcie drugim mamy dodatkowo zapis okresowej, co najmniej raz na pięć lat, polegającej na sprawdzeniu stanu technicznego i przydatności do użytkowania obiektu budowlanego, estetyki obiektu budowlanego oraz jego otoczenia. Kontrolą tą powinno być objęte również badanie instalacji elektrycznej i piorunochronnej w zakresie stanu sprawności połączeń, osprzętu, zabezpieczeń i środków ochrony od porażeń, oporności izolacji przewodów oraz uziemień instalacji i aparatów. Zatem wyraźnie tutaj mamy wpisane, że nie rzadziej niż raz na pięć lat wykonujemy, dokonujemy okresowego sprawdzania. Y, oczywiście można to robić częściej. Zatem, czy ogranicznik przepięć jest wymagany w instalacji elektrycznej? Na to pytanie odpowiada rozporządzenie ministra infrastruktury z dnia dwunastego kwietnia roku dwa tysiące drugiego w sprawie warunków technicznych, jakim powinny odpowiadać budynki i ich usytuowanie, z późniejszymi zmianami. Rozporządzenie to konkretyzuje wymaganą ochronę odgromową i przepięciową. W paragrafie pięćdziesiątym trzecim ustęp drugi mamy zapis: budynek należy wyposażyć w instalację chroniącą od wyładowań atmosferycznych. Obowiązek ten odnosi się do budynków wyszczególnionych w polskiej normie dotyczącej ochrony odgromowej obiektów budowlanych. Następnie w paragrafie sto osiemdziesiątym mamy konkretny zapis dotyczący instalacji elektrycznej. Instalacja i urządzenia elektryczne przy zachowaniu przepisów rozporządzenia, przepisów odrębnych dotyczących dostarczania energii, ochrony przeciwpożarowej, ochrony środowiska oraz bezpieczeństwa i higieny pracy, a także wymagań polskich norm odnoszących się do tych instalacji i urządzeń powinny zapewniać ochronę przed porażeniem prądem elektrycznym, przepięciami łączeniowymi i atmosferycznymi, powstaniem pożaru, wybuchem i innymi szkodami.
W paragrafie sto osiemdziesiątym trzecim ustęp pierwszy w instalacjach elektrycznych należy stosować połączenia wyrównawcze, główne i miejscowe, łączące przewody ochronne z częściami przewodzącymi innych instalacji i konstrukcji budynku i wreszcie urządzenia ochrony przeciwprzepięciowej. Wydaje mi się, że teraz wszyscy widzimy, że te urządzenia są wymagane w instalacjach elektrycznych. Czym jest właściwie ogranicznik przepięć? Na jakiej zasadzie on działa? O tym opowiadam w innym filmie na kanale elektrycznym. Link teraz wyświetla się w waszym prawym górnym rogu. Podrzucam też wideo w opisie filmu. Jeśli ktoś chce, zapraszam do zapoznania się z tym. Przechodząc do kontroli i weryfikacji samych ograniczników przepięć, czyli tego, o czym jest dzisiejszy materiał. Podstawowym sposobem kontroli ograniczników przepięć jest ocena organoleptyczna. Innymi słowy, sprawdzanie ograniczników przepięć zaczynamy od oględzin i weryfik-, weryfikacji własnymi zmysłami, wzrokiem przede wszystkim. Jeśli ogranicznik przepięć jest wyposażony w wkłady z optyczną sygnalizacją stanu, należy zgodnie z instrukcją producenta takiego aparatu dokonać weryfikacji. Zazwyczaj kolor zielony oznacza sprawny wkład, a kolor czerwony sygnalizuje uszkodzenie, ale o tym konkretnie traktuje instrukcja dołączona do opakowania tego urządzenia. W przypadku aparatu bez optycznej sygnalizacji lub po dokonanej weryfikacji wkładów należy dokonać weryfikacji przewodów zasilających ogranicznik przepięć oraz przewodu P E. Należy sprawdzić, czy na przewodach nie widać sadzy, zwęglenia izolacji, mogącej sugerować uszkodzenie izolacji przewodów w wyniku wyładowania piorunowego lub przepływu prądu zwarciowego. Musimy też mieć na uwadze, że pozytywna weryfikacja sygnalizacji optycznej nie stanowi o prawidłowej pracy całego układu. Należy też dokonać weryfikacji przekrojów przewodów w zależności od typu ogranicznika. Przewody łączące ogranicznik przepięć po stronie A C z głównym zaciskiem uziemiającym instalacji powinny mieć minimalny przekrój sześć milimetrów kwadratowych dla przewodów miedzianych dla ograniczników typu drugiego, a w przypadku ograniczników typu pierwszego to powinien mieć przekrój szesnaście milimetrów kwadrat przewód miedziany. Na koniec należy dokonać weryfikacji optycznej stanu dobezpieczenia ogranicznika przepięć oraz przewodów do niego doprowadzonych. Ogranicznik przepięć nie chroni przed skutkami prądów zwarciowych, zatem jego prawidłowa praca jest uzależniona od skuteczności jego dobezpieczenia. Z praktyki pragnę dodać, że najczęstszym powodem uszkodzenia wkładów ogranicznika jest przepływ prądu zwarciowego i brak lub nieskuteczność dobezpieczenia. Jak często należy sprawdzać stan ograniczników przepięć? Tutaj powołam się na normę P N E N sześć dwa trzy zero pięć, część trzecia, która podaje maksymalny okres między przeglądami L P S, z angielskiego Lightning Protection System, gdzie ten okres nie powinien przekroczyć. Dla budynków w klasie ryzyka pierwszej i drugiej, czyli najwyższej klasie ryzyka, oględziny powinny być wykonywane co roku, a pełne sprawdzanie co dwa lata.
W przypadku budynków klasy ryzyka trzeciej i czwartej, czyli tej niższej klasy, rzadsze ryzyko wyładowania w obiekt, oględziny powinny być wykonywane co dwa lata, a pełne sprawdzanie układu co cztery lata. Przy okazji należy wyjaśnić, czym jest owy L P S. To nic innego jak system ochrony odgromowej i przepięciowej, którego jednym z elementów są między innymi ograniczniki przepięć czy instalacja odgromowa. Wracając do wymaganej częstotliwości kontroli ograniczników przepięć, należy również uwzględnić zalecenia producenta, mając tutaj na uwadze warunki gwarancji. Jeśli producent wymaga częściej niż podane w normie, więc należałoby to wykonać częściej. Co więcej, zaleca się kontrolę ograniczników przepięć po każdym zidentyfikowanym wyładowaniu atmosferycznym w obiekt. Jest to zrozumiałe, bowiem siły działające na instalację w takich okolicznościach mogą mimo skutecznego odprowadzenia prądu piorunowego uszkodzić aparat. Wraz z kontrolą samego ogranicznika przepięć należy ocenić stan jego dobezpieczenia. Finalnie to pomiarowiec wpisuje następną datę kontroli i pomiarów instalacji elektrycznej, w tym i ograniczników przepięć. Czasookres może ulec skróceniu, jeśli elektryk pomiarowiec dopuszczający instalację do ruchu uzna, że warunki eksploatacji i środowiska wymagają częstszych kontroli. Jednym z kluczowych parametrów ogranicznika jest parametr U C. U C to największe napięcie trwałej pracy, maksymalne napięcie, które może być przyłożone do zacisków ogranicznika przepięć. Powyżej tej wartości ogranicznik może zadziałać. U C dobiera się na napięcie sieci, w której ogranicznik będzie pracować. Przykładowo dla sieci dwieście trzydzieści czterysta U C powinno wynosić dwieście trzydzieści woltów napięcia fazowego plus minus dziesięć procent. Oczywiście mowa o układach T N i T T. Na potrzeby tego materiału do pomiaru napięcia U C wykorzystam miernik rezystancji izolacji firmy SONEL, model M I C dwa pięć jeden jeden, który pozwala na pomiar parametru O C i przez to ocenę sprawności ogranicznika ze względu na ten parametr. Musimy mieć na uwadze, że nie mamy, nie istnieje przenośne urządzenie, które pozwalałoby na wygenerować impuls bliski wyładowaniu piorunowemu. Zatem mówiąc o pomiarach, mam tu na myśli wybranie i zbadanie innych parametrów, które możemy wykonać, będąc na instalacji na obiekcie. Na początku powiedzmy sobie, jak działa ten miernik M I C dwa pięć jeden jeden firmy SONEL i jak technicznie jest wykonywany pomiar. Miernik SONEL M I C dwa pięć jeden jeden wykonuje pomiar ogranicznika przepięć w ten sposób, że podaje coraz wyższe napięcie o określonej stromości czoła, sprawdzając, dla jakiej wartości nastąpi przebicie. Innymi słowy, symuluje przepięcie, sprawdzając, czy ogranicznik przewodzi, czy nie. No i dla jakiego napięcia.
Pomiar odbywa się napięciem stałym, ponieważ ten miernik jest to miernik rezystancji izolacji, więc jeśli ktoś wykonywał ten pomiar, wie, że wykorzystywane jest tutaj napięcie D C. Podobnie jest w przypadku badania pomiaru napięcia U C ogranicznika przepięć. Same ograniczniki przepięć pracują z napięciem A C zmiennym, zatem miernik dokonuje przeliczenia D C na A C zgodnie ze wzorem. Napięcie A C przebicia, które zostanie zmierzone, to napięcie probiercze U D C podzielone przez jeden przecinek piętnaście razy pierwiastek z dwóch. Dodatkowe informacje, które musimy uwzględnić podczas dokonywania pomiarów. Po wykonaniu pomiaru ogranicznik uznajemy za niesprawny, gdy napięcie przebicia U A C po pierwsze przekracza tysiąc voltów, to oznaczałoby to po prostu przerwę w ograniczniku i brak skutecznej ochrony. Jeśli ono przekracza wartość U C, która jest nadrukowana na aparacie, oznacza to brak skutecznej ochrony, ponieważ wszystkie udary większe od tego napięcia U C, ale mniejsze od zmierzonego napięcia przebicia, mogą wnikać do instalacji, no bo on ich nie wyłapie. No i na koniec, jeśli to napięcie U C będzie zbyt małe, yy, zmierzone, no to ogranicznik przepięć może odprowadzać sygnały o wartości napięcia sieciowego, no co też jest błędem, tak? Bo powinien pozwalać na normalną pracę instalacji. Inne uwagi przed dokonaniem pomiaru. Należy sprawdzić wartość napięcia U C ogranicznika przepięć, aby nie podać na jego zaciski zbyt wysokiego napięcia, no bo to jest niepoprawny pomiar, możemy uszkodzić te wkłady. Należy odłączyć ogranicznik od napięcia albo poprzez odłączenie przewodów lub poprzez wymontowanie wkładki i pomiar samego wkładu. Ja na potrzeby tego materiału używam zdemontowanych ograniczników przepięć i dodatkowo demontuję wkłady z nich po to, by móc pomierzyć każdy z nich z osobna. Co do wymaganych ustawień na mierniku przed pomiarem. Przede wszystkim musimy tutaj wybrać zakres napięcia pomiarowego U N. Jest to maksymalne napięcie, jakie może zostać podane na ogranicznik. Ma wpływ na stromość narastania napięcia. Mamy do wyboru zakresy tysiąc voltów bądź dwa i pół tysiąca voltów. Który zakres wybrać? No, patrzymy na to, czy napięcie U C jest poniżej tysiąca voltów, czy powyżej tysiąca voltów. Wtedy wybieramy mm, ogranicznik przepięć. Następnie y, ustawiamy limit y, napięcia U C. No to jest to parametr odczytany z ogranicznika przepięć, tutaj wartość tego U C y, wpisujemy. No i na koniec podajemy zakres tolerancji, y, ponieważ to napięcie przebicia może się różnić od deklarowanego, ale w zakresie tolerancji. Ja na potrzeby tej badania korzystam z normy P N N sześć jeden sześć cztery trzy myślnik jedenaście, która zakłada maksymalnie dwadzieścia procent tolerancji i taki będzie ustawiony podczas pomiarów. Uwagi finalne. Celem oceny skuteczności ochrony ogranicznika przepięć należy zweryfikować, czyli de facto pomierzyć każdy z wkładów osobno. Pomiar pojedynczego wkładu jeszcze nie mówi o wszystkich torach, ponieważ są to pojedyncze wkłady, każdy z nich może mieć inne parametry. Jeden z nich może się okazać, że jest niesprawny.
Uwaga druga, oczywiście przed pomiarem należy odłączyć ogranicznik od napięcia lub wypiąć wkłady z podstawy. Jednym ze sposobów sprawdzenia sprawności wkładów ogranicznika przepięć jest wykorzystanie specjalistycznego miernika, który posiada funkcję badania ograniczników przepięć, to jest to funkcja S P D. Wkłady, na wkładach mamy oznaczony parametr U C. Jest to maksymalne napięcie pracy, yy, napięcia pracy ogranicznika, powyżej którego powinien zacząć odprowadzać wyładowanie bądź przepięcie. Zatem tutaj możemy sprawdzić sobie sprawność i czy faktycznie przy gwarantowanym, deklarowanym napięciu U C aparat zacznie przewodzić, czy też pozwala na tutaj pojawienie się nieco wyższego napięcia, a nie powinien, więc możemy to łatwo sprawdzić, bądź też w ogóle nie odprowadza, czyli jest uszkodzony. Mam tutaj przed sobą mamy ogranicznik przepięć typu trzeciego. On ma napięcie U C dwieście osiemdziesiąt woltów. Jeden z wkładów wypiąłem i podłączyłem do niego krokodylki do miernika. Będziemy sobie właśnie testować ten aparat. Chcąc to zrobić, wybieramy funkcję S P D i miernik zapyta nas o nastawy parametrów. Jest to aparat pracujący z napięciem zmiennym, zatem typ napięcia A C. Napięcie U C jest dwieście osiemdziesiąt woltów i takie zostało już tu na mierniku wcześniej wybrane. Napięcie U N tysiąc woltów. Mamy do wyboru dwa zakresy, tysiąc i dwa i pół tysiąca. Pamiętajmy, że to ma to wpływ na stromość narastania, więc powinniśmy wybrać ten dolny zakres, ponieważ napięcie U C to jest poniżej tysiąca woltów. No i na koniec wartość tolerancji w procentach. Tutaj normatywnie maksymalnie dwadzieścia procent odchyłki zostało wprowadzone. Dokonując testu przyciskamy przycisk startu i aparat rozpocznie pomiar. Obserwując tutaj widzimy wzrost napięcia, który jest przykładany na zaciski aparatu. Czekamy na wynik, wynik jest pozytywny. Pomierzone napięcie U C dwieście sześćdziesiąt woltów. Jeżeli sobie to przewiniemy, przewiniemy, mamy jeszcze podane napięcie stałe, ponieważ miernik rezystancji izolacji, podobnie jak przy pomiarze rezystancji izolacji, podaje na zaciski wkładu napięcie stałe, a następnie wewnętrznie przelicza to napięcie na napięcie zmienne. Dodatkowo, zauważmy proszę, miernik wykrył rodzaj elementu nieliniowego, to znaczy z jakiego elementu jest zbudowany ogranicznik przepięć. W tym wypadku jest to warystor, jest to prawidłowe. Miernik prawidłowo tutaj to zbadał. Tak jeszcze mój komentarz, jest to nowy egzemplarz, nieużywany, także nie spodziewałem się tutaj innego pomiaru, innego wyniku niż pozytywny dla tego, dla tych wkładów, podobnie jak dla miernika. Dodam jeszcze, że chcąc przebadać ogranicznik, nie wystarczy przebadać jednego wkładu, tylko powinniśmy przebadać oba wkłady, każdą, każdy tor prądowy, by móc ocenić faktycznie sprawność aparatu pod kątem tego parametru. No i oczywiście nie zapominajmy o oględzinach, sprawdzeniu wzrokowym tego, co się dzieje z optyczną sygnalizacją, co jest z przewodami, czy są prawidłowo podłączone, czy są prawidłowo przekroje, czy aparat został prawidłowo zamontowany, bo to też jest jednym z niezbędnych elementów oceny ogranicznika przepięć. Tym razem do badania wziąłem ogranicznik typu drugiego, natomiast on ma już ponad piętnaście lat. Jeden z wkładów, nie wiem, czy to będzie dobrze widać, pokazuje kolor, o, może tak, kolor czerwony, że jest niby uszkodzony. Więc sprawdźmy sobie, jak wyjdzie w praniu badanie tego teoretycznie uszkodzonego wkładu. Parametry takie same jak przy poprzednim badaniu ogranicznika typu trzeciego, to znaczy napięcie U C ogranicznika dwieście osiemdziesiąt woltów, typ napięcia A C, stromość ta dolna, czyli do tysiąca woltów, tolerancja dwadzieścia procent. Wybieramy aparat i sprawdzamy, jak to wygląda. O, tego się nie spodziewałem. Napięcie U C pokazane prawidłowe dwieście siedemdziesiąt jeden, chociaż yy, optyczna sygnalizacja na wkładzie sugerowałaby coś odmiennego, mianowicie, że jest on uszkodzony. To od razu nam mówi, że sama weryfikacja wzrokowa y, optycznej sygnalizacji wkładów wcale nie mówi o tym, czy aparat jest sprawny, czy niesprawny. Dlatego tym bardziej jest to argument za tym, żeby korzystać z takich mierników, bo one pozwalają zweryfikować faktycznie, czy aparat przewodzi, nie przewodzi w tym momencie wkład, przy jakiej wartości napięcia. Tutaj, mimo tego, że optyczna sygnalizacja sugerowałaby uszkodzenie wkładu, to tak naprawdę on jeszcze przy tych zadanych parametrach yy, funkcjonuje. Zatem możemy uznać, że jest ok. Tak naprawdę, by móc ocenić cały aparat, powinniśmy każdy z wkładów pomierzyć osobno, każdą ze ścieżek prądowych, by móc ocenić, czy skuteczność tego rozwiązania, czy ono faktycznie wciąż chroni, czy nie. Ja akurat jestem zaskoczony, bo aparaty S P C S od wielu lat nie są dostępne do, do kupna w Europie. To jest dawno wycofany produkt, a tu patrzmy, że wciąż te wkłady są sprawne. No, ciekawe. Typowe błędy montażowe. Jednym z typowych błędów montażowych jest niepodłączenie przewodu P E do ogranicznika przepięć. Na zdjęciu, które tutaj prezentuję, mamy w prawym górnym rogu zamocowany ogranicznik przepięć, do którego jest doprowadzone od góry zasilanie, zgodnie z oznaczeniami aparatu, ale u dołu pod zacisk P nie został doprowadzony przewód ochronny. Zatem ten aparat nie pełni swojej roli, nie chroni instalacji, ponieważ nie ma możliwości odprowadzenia prądu udarowego do ziemi. Innym przykładem błędu jest niepodłączenie zasilania do ogranicznika przepięć. Na wysokości licznika energii elektrycznej firmy Apator po prawej stronie mamy ogranicznik przepięć trójpolowy do układu T N C, który od dołu jest zwarty szyną i podłączony, podłączony do niego przewód P, to od góry nie są doprowadzone do niego przewody zasilające. Być może to zdjęcie pochodzi z remontu, natomiast yy, chodzi o to, że gdyby tak zostawić tę instalację, no to nie ma możliwości, żeby ten aparat odprowadzał, no bo nie, nie są doprowadzone przewody zasilające, nie ma możliwości przechwycenia prądu udarowego. Innym częstym błędem jest po wyładowaniu atmosferycznym i uszkodzeniu wkładów wymiana samych wkładów bez weryfikacji samej podstawy. Na zdjęciu widzimy uszkodzoną podstawę, zatem sama wymiana wkładów, uszkodzonych wkładów nie powoduje, że mamy sprawne urządzenie typu ogranicznik przepięć, bo niestety ta podstawa jest uszkodzona. Zatem w takim wypadku należałoby po demontażu wkładów i ocenie wzrokowej tej podstawy sprawdzenie, czy ona przewodzi po włożeniu wkładów, a jeśli nie, bądź tutaj widać już nadtopienie materiału, należy uznać to za aparat uszkodzony i go wymienić. Podsumowując, instalacja elektryczna i wszystkie jej elementy, w tym ograniczniki przepięć, podlegają obowiązkowym okresowym kontrolom i ocenie ich sprawności. Ograniczniki przepięć to wymagany prawem środek ochrony przed skutkami wyładowań atmosferycznych i przepięć. Weryfikacji dokonuje elektryk z odpowiednimi uprawnieniami, dokonując oględzin i weryfikacji organoleptycznej, głównie wzrokowej. Stosując odpowiednie mierniki, możemy dodatkowo zmierzyć wybrane parametry ograniczników przepięć, aby kontrola i weryfikacja była kompleksowa. Na koniec będzie mi bardzo miło, jeśli zasubskrybujesz mój kanał. To mi pomoże w rozwoju i dotarciu do większej ilości osób, by tworzyć kolejne treści. No i tak jak zwykle źródła i bibliografia w opisie filmu. Z mojej strony to tyle. Trzymajcie się. Cześć!